Witam Was, tutaj Łukasz z rodzice w biegu kropka p l. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić rzecz, która na najbliższy czas jest, wydaje mi się, podstawowym wyposażeniem przyczepek rowerowych, czyli zestaw narciarski Thule Chariot Ski, Ski Kitting. Pokażę Wam pokrótce, jak to wygląda, do czego możecie użyć. To wygląda tak, proszę bardzo, pokażę Wam to, że tak, mamy dwie płozy montowane w miejscach, gdzie demontujemy tylnie koła. One są naprawdę lekkie, z lekkiej konstrukcji, co, co ważne, nie mamy tutaj żadnych, że tak powiem, elementów wystających przez ślizg. Ślizg jest naprawdę fajny, delikatny. Druga rzecz, mamy dwa drążki, które są teleskopowe, które się rozkładają w, w zależności od naszej długości naszego kroku nart biegowych, które używamy. I dodatkowo jest pas, który też jest, jak widzicie, regulowany w dwóch zakresach. Dodatkowo fajne miejsce na bidon, na jakieś drobne przekąski. Do czego służy ten zestaw? To znaczy tak, to jest zestaw główny, do, głównie służący do narciarstwa biegowego. Jeżeli ktoś uprawia skitury, jak najbardziej. Jeżeli zjeżdżacie gdzieś na jakichś niestromych stokach, podejdziecie pod górkę, pod wzniesienie, jak najbardziej powoli można się na tym zestawie. Natomiast na stoku regularnym, że tak powiem, narciarstwie nie jest to zestaw do tego, na pewno to do tego nie służy. Pokażę pokrótce Wam, jak to się montuje i do jakich przyczepek też to opowiem na końcu pasuje. Proszę bardzo, zobaczmy, to jest tak, demontujemy. Demontujemy, najpierw może zaczniemy od tych drążków. Weźmiemy dwa drążki teleskopowe, zdemontujemy koła. Tutaj mamy przyczepkę Thule Chariot Sport, najwyższy model obecnie dostępny na rynku firmy Thule. Jak widzicie, te koła są jak wszystko w Thulu dosyć łatwo, w szybki sposób demontowalne. I w to miejsce już zdejmuję rękawiczki i wkładamy, w to miejsce wkładamy drążek. Patrzeć należy, żeby ten element szary jak zwykle zaskoczył, nie powinien wystawać czerwony pasek tutaj, wtedy świadczy to o tym, że zestaw jest prawidłowo zaczepiony. Drugi, z drugim drążkiem robimy to samo. Już. O. O. Zaskoczył. I mogę Wam pokazać, jak to wygląda przy wpięciu. E, o, w ten sposób pokażę jeszcze, zanim zamontujemy płozy. Regulowany tutaj pas biodrowy. Proszę bardzo, to wygląda w ten sposób. Miejsce na dodatkowe przekąski mamy. I teraz pokażę Wam, jak montujemy płozy.
Płozy, system już przez Thule Klik wyrobiony, opatentowany i bezpieczny. Zaskoczyła nam jedna płoza, z drugiej strony dokładnie zrobimy to samo, wyjmujemy koło, klik i wsadzamy na klik płozy. I tak oto mamy cały zestaw. Co ważne, zestaw jest kompatybilny z wszystkimi przyczepkami ogólnie dostępnymi Thule, czyli Cross Sport Cab. Natomiast do starych przyczepek typu Cheetah, Corsair i Q też również jest kompatybilny ze starszymi modelami. Naprawdę polecam do zimowej rozrywki z dzieciakami. Super sprawa. Do zobaczenia na ścieżkach biegowych, narciarskich.